Dzień dobry, witajcie w kolejnym materiale z serii, którą linię wybrać. Dziś mała odnoga amerykańskich hybrydowych pancerników do Luizjany, czyli do omówienia trzy okręty. Standardowo pokażę tutaj mniej więcej, jakie budować moduły na każdym okręcie, na co zwrócić uwagę. No i na końcu gameplay z Luizjany, gdzieś tam też małe, małe porady, na co zwrócić uwagę, bo jest na co. Jest tutaj, no mamy pierwszą linię hybrydową, planuję też oddzielny materiał z małymi poradami co do ogólnie grania hybryd, bo coraz więcej tego, tego, ale małe sprostowanie też na początku. Ostatni materiał został, ostatni materiał z poradami dla krążowników został usunięty, znaczy usunięty, został ukryty. Będę go robił jeszcze raz, wypuściłem go zbyt wcześnie. Wrzuciłem jakby wyjaśnienie, dlaczego został wrzucony w takiej formie, a nie innej. Wrzuciłem info na, na ten, na panel socjali na YouTubie, możecie tam sobie przeczytać. No, trochę pośpieszyłem się z tym materiałem, przyznaję się, wyszedł średnio i zrobię go jeszcze raz z podziałem na lekkie i ciężkie krążowniki. To tyle słów wyjaśnień, jeżeli macie jakieś pytania, no to oczywiście zapraszam gdzieś tam na Discorda, Facebooka i w ogóle. A dziś zajmiemy się amerykańską linią hybrydowych pancerników, w zasadzie mini linią, odlinią, podlinią, odchodzącą linią, jak zwał, tak zwał. Zaczynamy od Nebraski. Yy, oczywiście polecam, w sumie ja osobiście tu miałem Nebraskę już z wybadanymi samolotami, ale ja ze względu na to, że średnio umiem latać, yy, to nie używałem ich za często, zwłaszcza że na Nebrasce te samoloty są powiedzmy średnio przydatne, więc no waszej decyzji zostawiam to, czy badać te samoloty. Ja je miałem wybadane, bo gdzieś tam Nebraskę z jakiegoś eventu zdobyłem, jeżeli chodzi o modyfikację, no to oczywiście modyfikację głównego uzbrojenia jeden, na dwójce modyfikację sprzętu systemu kontroli uszkodzeń, na trójce ja chyba grałem z modyfikacją baterii głównej, bo tutaj tego zasięgu jest te dwadzieścia jeden kilometrów spokojnie i ten amerykański unikalny pomieszczenie radiolokacji tak średnio się tu przydaje. No w każdym razie ja sobie leciałem gdzieś tam na o szybkości obrotu, w razie gdyby gdzieś tam wyskoczył jakiś krążowniczek, pancernik i rzucić mapeczki, to można było szybciej przerzucić wieżę w drugą stronę. System kontroli uszkodzeń dwójka, no i na ostatnim slocie system kamuflażu, tak żeby troszkę się ukryć tego kloca wielkiego. Tu na tym okręcie musimy zwrócić uwagę na to, żeby nie pokazywać tej wielkiej stodoły, którą trzymamy gdzieś tam z tyłu swojego okrętu. Gramy frontem do przeciwnika, naprawdę unikajcie pokazywania, ustawiania się na przykład tak do przeciwnika, bo ten wielki Sagan tutaj z tyłu zbiera i to zbiera naprawdę konkretnie, bo nie jest on jakoś super opancerzony. No mamy tu dziewiętnaście, na pokładzie trzydzieści dwa, jeszcze jak nas rzuci na te mniejsze tiery, no to jeszcze jako tako, ale dziesiątki, no to będą robić Sagan. Ustawiamy się frontem, nie mamy z tyłu żadnej wieży, więc tak samo jakby trochę na Francuzach, jakbyście grali Richelieu, ustawiamy się tylko frontem do przeciwnika. No i przede wszystkim to jest też plus, że w razie czego, jak stoicie tyłem, to eskadrą, którą wylecicie, musicie zrobić jeszcze kółko, zanim gdzieś tam popłyniecie do przeciwnika, a tak, jesteście frontem ustawieni i od razu możecie zarzucać przeciwnika nie dość, że gradem, no to jeszcze gdzieś tam samoloty szybciej do niego docierają. Kapitana pokażę na Luizjanie, bo jest on mniej więcej taki mocno standardowy.
Przy Delaware jest już troszkę inaczej, bo mamy tutaj z tyłu trzecią wieżę, która co prawda ma tylko dwie rury, do tego ma bardzo słabe kąty wychyłu, więc ja bym raczej też nie szalał za bardzo z pokazywaniem burty. Widziałem już nie jednego Delaware'a, co pięknie burtę pokazywał i zbierał tutaj pięknie, pięknie ten chlebak, tutaj ta wielka szafa na plecach ładnie tutaj wybierała. I podobnie jak przy Nebrasce, raczej unikamy pokazywania burty, raczej trzymamy się, raczej trzymamy się frontem, frontem do przeciwnika, no i wtedy ten Amerykaniec jeszcze jako tako potrafi coś wytrzymać, no ale tutaj też będzie, będzie tu wpadać ten wielki Sagan, który trzymamy za wieżami. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to w zasadzie to samo co, co na Nebrasce, czyli modyfikacja głównego uzbrojenia, system kontroli uszkodzeń, e, obroty głównej baterii, e, to samo później system kontroli uszkodzeń, tylko że dwójka, kamo, no i ja na ostatnim slocie grałem z pomieszczeniem radiolokacyjnym, bo te pancerniki też potrafią zasiać. Bywają salwy, gdzie się robi fajnie ciepło i gdzieś tam potrafią rzucić ładnie, no ale raczej już decyzja pozostawiam wam, czy lepiej przycelować i trafić coś konkretniejszego, czy więcej irytacji, ale za to częściej. No to już, że tak powiem, decyzja wasza. Ja nie wybadałem sobie, tak jak wspomniałem w sumie przy Nebrasce i tak jak i tutaj, jakby nie wiem, jakby decyzję pozostawiam też wam. No, przede wszystkim pamiętajcie, żeby nie grać tym jak lotnią. Widziałem już nie jedną hybrydę, co stała przy lotni i tylko jak coś jej wpłynęło w zasięg, to, to gdzieś tam używała. Proszę was, nie, nie używajcie tego. Tutaj jesteście dalej głównie pancernikiem, ale jedyny plus z tego to, że możecie sobie poświecić tymi samolotami, o tym też wspomnę później w gameplayu na Luizjanie. No ale w każdym razie, no ja nie badałem i już decyzja, że tak powiem, wasza i dobrze mi z tym, że nie badałem, bo jakoś tak bardziej opierałem swoje obrażenia na baterii głównej, gdzieś tam może dodatkowo samolotami gdzieś tam coś poobijać. No i tu samolotami jest już troszkę lepiej i jest tak, jak mówię, no raczej nie pokazywać tej trzeciej wieży, ewentualnie takiej trzymać jako asekurację, gdyby wam coś gdzieś tam na burcie wypłynęło. No i Louisiana, czyli dziesiąty tier, czyli mamy cztery rury z tyłu i tutaj już jak najbardziej warto ją operować. Są lepsze kąty wychyłu, już tutaj jakby możemy się lepiej trochę pobawić. No dalej ten Sagan wielki, wielki chlebaczek, musimy na niego uważać, zresztą no potrafi on tutaj naprawdę nieźle przyjąć. Staramy się raczej nie podpływać jakoś super blisko, nie jest to zdecydowanie pancernik do walki na blisko, już tam druga linia, druga linia i początek trzeciej, o może coś, może coś ten deseń. Jeżeli chodzi o wyposażenie, no to identyczne jak na Delaware'ze, jak wspomniałem, ja grałem osobiście na pomieszczeniu radiolokacji i tutaj polecam, bo ten pancernik potrafi też troszkę zirytować. Potencjał jest całkiem, całkiem konkretny, no ale mamy już fajne opancerzenie, tylko że no musimy uważać na ten wielki, także pełna burta niewskazana, bo krążowniki, nawet krążowniki z apeków tutaj robią niezłą siekę. Udało mi się dorwać Luizjanę, będąc na Annapolisie i co salwa dziesięć tysięcy w ten wielki, wielki ten i w trzy salwy czterdzieści tysięcy wypompowane z Luizjany, więc naprawdę trzeba na to uważać. Zestaw mam bardzo pancernikowy, bardzo przeżywalnościowy i tak jak w sumie z tym wielkim Saganem na tym, to on się tutaj mocno przydaje. Ja dorzuciłem sobie czujność.
I ewentualnie, jeżeli ktoś bardziej planuje manewrować, to ma smarowane tryby też nie będą złym pomysłem. I tutaj się to w miarę, w miarę udawało mi się niezłe wyniki, bo na początku dosyć mocno fokusy i tak fajnie po trzy i pół, po cztery miliony z bitwy wychodziły, zresztą no, co po niektórzy byli świadkami na streamie. Próbowałem, zagrałem dziesięć bitew z rzędu tym okrętem i no było trochę frustracji, ale uważam, że okręt ma, ogólnie cała ta linia ma spory potencjał, tylko że trzeba, trzeba znaleźć kogoś, kto ten potencjał będzie w stanie wykorzystać. Mi tak średnio wychodziło, trochę, trochę drużynki przeszkadzały, no ale ja się tak średnio, może powiedzieć, z tą linią dogadałem. W każdym razie przechodzimy do gameplayu. No i jesteśmy już w bitwie, lecimy sobie samolocikami, bo już się zdążyły przeładować. E, cóż, tak jak mówiłem, i na tym się najpierw skupię może bardziej na tych minusach, czyli e, mamy samoloty, mamy artylerię główną i ani jedno, ani drugie nie jest jakoś, e, wiecie, super mocną siłą tego, tego okrętu. Trzeba połączyć jedno i drugie, żeby wykorzystać pełen potencjał. Dlatego mówiłem właśnie o potencjale, który trzeba gdzieś tam, znajdzie się ktoś, kto w końcu będzie to wykorzysta i naprawdę będzie robić naprawdę dobre wyniki. Plus zdecydowanie, no to oczywiście pelotka, która potrafi tutaj naprawdę nieźle zaskoczyć, yy, potrafi zrobić uszkodzenia. Mamy ten wielki, wielki, tak jak ja wspomniałem, chlebak yy, na tym naszym okręcie, który jest obłożony wszędzie pelotką dodatkową i w ogóle oczywiście, jeżeli zobaczy kogoś, że ktoś tym gra pod dodatkową, to po prostu bez komentarza. Nie, nie, tym się nie gra. Zwłaszcza że do, mamy wielki, wielki kawał źle opancerzonego elementu, który będzie zbierał naprawdę srogo i to musimy sobie dobrze dobrać pozycję na mapie. Taki Vermont właśnie, o tak jak tutaj widzimy, jest dla nas kosmicznie złym przeciwnikiem, jest dla nas bardzo trudnym przeciwnikiem. Tu na szczęście dzięki manewrowaniu przód, tył, przód, tył, to jeszcze jako tako udało się tej salwy wy-, wyminąć, ale Vermont potrafi tutaj naprawdę bardzo brzydkie rzeczy zrobić. I trzeba dobrze dobrać sobie właśnie te samoloty razem z główną artylerią, z czego ja w zasadzie więcej działałem artylerią i tak jak wspomniałem w sumie przy omawianiu tam parametrów i modułów, proszę was, nie grajcie tym jak lotniskowcem, bo to jest po prostu skaranie i widziałem już tyle hybryd, które to robiły i będę to tłukł i będę to tłukł jeszcze, jeszcze długo i ci, którzy jakby spotkali takich gigusiów w bitwie, to wiedzą, co, wiedzą, co, co czuję i wiecie sami, co czujecie. Te bombowce, w sumie mm, parę słów na temat bombowców, to przydałoby się tak ciut, ciut lepszą penetrację, jakby one miały pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden milimetrów, te czterdzieści trzy, jak dobrze pamiętam, jest, mm, no jest już całkiem ok na niektóre okręty, ale mogłoby być zdecydowanie lepiej, żeby tam dobierać gdzieś tam pod te, pod Amerykańcy, właśnie pod Niemcy, to jeszcze jako tako te bomby zrobią fajne uszkodzenia, ale jak już chodzi o na przykład o japońskie pancerniki, gdzie, gdzie trochę tej, trochę tych, trochę tego pancerza tam już jest na pokładzie, no to już trochę tak średnio to wychodzi. Colbert zszedł, leci salwa Smoleńska, cyk, do widzenia, piękna dewasta, fajnie zatrzymał się i zebrał. No i to są właśnie te momenty, w których gdzieś tam ta Louisiana potrafi zrobić mały uśmiech na twarzy, gdzie się zrobi całkiem przyjemnie, bo ona wbrew pozorom To jest jak granie właśnie amerykańskimi pancernikami. Trzeba się do nich przestawić, do tego loba, który leci, ta prędkość wylotowa, do tego ten lob robi swoje, no i trzeba się do tego przestawić, ale jak już się przestawimy i coś tam pocelujemy, no to już się zaczyna robić całkiem, całkiem przyjemnie. Ta bitwa w sumie też nie będzie z jakimś mega super wynikiem, bo do tej, do tej jakby, do tych materiałów z tej serii nie dobieram jakichś super epickich, jakichś nie wiadomo super dużych wyników, po prostu zwykła bitwa, taka średnia bitwa na, na dziesiątym tierze, żebyście mogli sobie zobrazować, czy tym grać, czy nie. Zdecydowanie nie polecam tej linii do, jako początkującemu graczowi, bo hybrydy raz, musimy ogarnąć i artylerię główną, i samoloty, opancerzenie, które w teorii jest, ale w praktyce jak ktoś ogarnia, to będzie bolało. No i oczywiście to, co najważniejsze, musicie dotrzeć do Colorado. W zasadzie ostatnio śmieliśmy się na streamie, że w tym momencie z Colorado trzeba zrobić trzy linie i trzeba się męczyć na Colorado. Co prawda Colorado już nie jest tym, co było kiedyś. Już tam jako tako da się nim popływać i nawet fajne uszkodzenia zrobić. No, ale jednak trochę cierpliwości do tego powolnego kloca tam trzeba, trzeba niestety mieć. Gdzieś tam od Karoliny, gdzieś tam właśnie od Nebraski już jako tako ta manewrowość się pojawia, już jest troszkę lepiej, ale jednak jeszcze trzeba gdzieś tam na tym Colorado pobalansować. Mamy tu Vermonta, mamy szlifierkę, więc w zasadzie pewnie bym się już gdzieś tu pod tą wyspę podsuwał swoją Louisianą, ale gdzieś tu ten szlifen się cały czas majta, no i jego dodatkowa jest dla mnie mordercza. W zasadzie mega szybko bym je spompował, więc dlatego jeszcze się tu gdzieś nie podsuwam, trzymam się gdzieś tam tej dalszej wyspy, bo gdybym podsunął się tu bliżej, to nie dość, że Vermont miałby lepsze bicie gdzieś tam po moich jakby nadbudówkach, a, a do tego jeszcze ta dodatkowa szlifierki, tak zwana szlifiera, będzie mogłaby zrobić jeszcze gorzej, no i wtedy wiecie, szybkie pyk, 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 rozpykanie i do widzenia. No a poza tym jeszcze są oczywiście torpedy, na które trzeba, trzeba uważać. Co prawda tamten Ragnar, który gdzieś tutaj się kręcił, na szczęście się wycofał. O właśnie, o tych torpedach mówiłem, gdzieś tu też właśnie szlifionowe torpedy idą. No i niestety wezmę jedną, ale to przy okazji się gdzieś tam naprawkę zużyję. I, i ereczka na zalanie poszła. Niestety ta salwa się nie udała, może mogło być ciut, ciut lepiej. Na moje nieszczęście leci Malta, no i cyk właśnie e, ładnie, tu zobaczcie ile, ile w momencie, prawie dziesięć tysięcy H P-ków i tylko dwa zestrzelenia. E, ładnie tutaj ta polotka zadziałała, no co prawda gość wciągnął tam dwa chyba flaki, więc chyba nawet więcej. E, w każdym razie no nie, nie siadło to za bardzo, ale obrażenie robi, no jakby to był na przykład inny, inny, inna lotnia, inne samoloty, no to już by miał sporo po tych samolotach nieźle poobijane, no ale Malta trochę tych H P-ków na swoich samolotach ma, więc chwilę się zejdzie, zestrzelenia w każdym razie wpadają. No i jak się na was weźmie jakaś lotnia, to w zasadzie bardzo łatwo jest zrobić eksperta obrony przeciwlotniczej, bo tutaj te obrażenia naprawdę wpadają mocne, tylko że niestety gdyby to nie była Malta, gdyby to był chociażby niemiecka lotnia, jakiś Immelmann czy coś, no to on by sobie tutaj tak nie latał, bo, bo by dosyć mocno zbierał po tych, po tych swoich samolotach. I Vermont nie, to nie, to już dodatkowa ze szlifierki to zaczęła się, wydawało mi się, że to salwa z Vermonta. Vermont w ogóle z uszkodzonym silnikiem gdzieś tam powoli się, powoli się wspina, znaczy próbuje się wspinać, gdzieś tam poszła salwa. No i to muszę uważać cały czas, bo idzie Niemiec do przodu, w zasadzie oba, oba Niemcy się obijają, jeden z drugim, bo tutaj nasz, nasz Schlieffen i przeciwny Schlieffen puszują w końcu, e, także postaram się tutaj jak najszybciej, może uda się dolecieć jeszcze i może fraga zabezpieczyć e, samolotami. E, oj, chyba nawet, nie, chyba, chyba się, nie, tutaj ładnie go poobijali i mogłem trochę wcześniej ten nalot puścić, bo tutaj te bomby chwilę spadają. No i brak peny, spadło to gdzieś tam właśnie po tych wieżach. Gdybym to puścił chwilę wcześniej, no to pewnie by tam gdzieś po nadbudówkach, gdzieś po pokładzie jakieś tam obrażenia wpadły. Niestety tylko pożar i pozamiatane. No przeciwnicy mają okropną przewagę punktową, boosty pozbierane. Ten Ragnar tutaj nieźle szalał, pozbierał te boosty i do tego jeszcze teraz bierze kapa, więc bitwa jak na razie nie układa się zbyt dobrze. Mamy niby... A dobra, już nieważne. Mamy stratę dwóch okrętów, no i oczywiście punktowo, więc lipa, lipa mocno, źle to wygląda, trzeba się pozbyć tego Vermonta i gdzieś tam popłynąć na drugą stronę. Więc ogólnie podsumowując, linia średnia, yy, aczkolwiek wydaje mi się trochę przyjemniejsza od linii do Jodo, które mogłoby tam dostać jakiegoś buffa. Yy, no wiecie, trzeba się tutaj trochę nakombinować z tymi samolotami, jak ktoś będzie w stanie to dobrze połączyć, połączyć jedno i drugie, no to wtedy będzie w stanie naprawdę tutaj niezłe wyniki. Coś czuję, że będę dostawał niezłe powtórki w waszym wykonaniu, tak żeby się tutaj nieźle, niezłe wyniki pojawią gdzieś tam na kanale i cyk, Vermoncik na dno, frak jest, Slawa, która gdzieś tam się zbierała, coś tam się tutaj kręciło, właśnie się wycofuje. Mam Ragnara, Brisbane'a, w zasadzie druga strona już mocno poobrywała, więc zapewne tu wypłynę i zaraz się bitwa skończy, bo dostanę niezły fokus, może się coś tam uda jeszcze postrzelać. Tak jak mówię, wynik średni, yy, tutaj w sumie chyba nawet pierwsze miejsce udało się zająć trochę obijając, yy, pewnie głównie dzięki, dzięki tym bombom w Ragnara i chyba tutaj gdzieś tam będzie jeszcze małe, mała salwa w tego, w tego dedeczka. Cóż, no właśnie to co mówiłem, wypływam, no i zaraz niestety spłynę, więc powoli będziemy materiał kończyć. Zapraszam oczywiście na inne materiały. Następny, którą linię wybrać, pewnie gdzieś tam pana, panamerykańskie krążowniki się pojawią, które właśnie niedawno wyszły właśnie z N D A, gdzieś tam w zasadzie w piątek zaczyna się ich przedsprzedaż, a ja dziękuję Wam pięknie za obejrzenie materiału, jak zawsze zapraszam na inne i trzymajcie się, hejo, do następnego.